No i tutaj ciekawostka. Francuska myśl techniczna wtłoczona do niemieckiego samochodu. Das ist ein Skandal, jakby powiedzieli Niemcy. Przekładam nogę z hamulca na gaz. Normalnie Darth Vader. U nas tych Opli jakoś niestety coraz mniej. To jest smutne, ale prawdziwe. Co my tu mamy? Limonkowy, miedziany. No tutaj jest zgoła odmiennie. A jak miał Opel na imię?
Adam.
No najlepiej. Tak właśnie mają wyglądać centra miast, bo skoro w Warszawie na Chmielnej sadzi się drzewa, których nigdy w życiu tam nie było, no to będzie nas otaczać coraz więcej zieloności. Czy to dobrze, czy źle, sami ocencie, bo moim zdaniem miejsce dla drzew wszędzie indziej jest fajne, ale na Chmielnej, gdzie nigdy ich nie było, prawdopodobnie niekoniecznie. Proszę bardzo, za to dzisiaj mamy tutaj miejskiego wyjadacza. Dawno nie testowałem takiego samochodu, który byłby w sumie niewielki, w miarę prosty, w miarę tani, w miarę lekki i uwaga, spalinowy, po prostu spalinowy. Opel Corsa w najnowszej odmianie. Wersja po ostatnio nadanych modyfikacjach zaczęła wreszcie fajnie wyglądać. Auto ma ponad cztery metry długości, cztery metry sześć centymetrów w segmencie B. To okazuje się jest auto większe niż samochody kompaktowe dziesięć czy dwanaście lat temu. Jest to samochód mały, ale jednocześnie bardzo pakowny i coraz bardziej multifunkcyjny, bo to już nie jest takie, takie tylko wozidełko na krótkich dystansach właśnie między Chmielną i Marszałkowską, tylko zrobił się z tego naprawdę fajny, dorosły samochód. Duży rozstaw osi, dosyć przyzwoity komfort jazdy i przede wszystkim, co dzisiaj jest niezwykle rzadkie, prosta technologia. No Opel, hmm, jak to tutaj delikatnie powiedzieć, no nigdy nie był mistrzem stylizacji swoich samochodów. Zawsze pamiętacie, nie wiem, Astrę jedynkę, dwójkę, nawet jeszcze trójkę, pamiętacie Opla Corsę A, potem B, potem C. To były zawsze samochody proste, to były samochody ciosane, to były samochody przeklasyczne, niemieckie, produkowane w fabryce Rüsselsheim, którą miałem e, kiedyś okazję zwiedzać. Jeszcze się wtedy nie bardzo interesowałem motoryzacją, byłem na wymianie uczniowskiej z, z uczniami z liceum w Darmstadt pod Frankfurtem i pojechaliśmy wtedy zwiedzać fabrykę Opla. Wyobraźcie sobie, że jeszcze wtedy, to były wczesne lata dziewięćdziesiąte, produkowane były Ople Omegi i stały nawet tam sześciocylindrowe, na czerwono od góry pomalowane dekle zaworowe, były to trzylitrowe V sześć. Wow, to były wtedy, jakbym widział silnik lotniczy, po prostu byliśmy zachwyceni tymi jednostkami. No Opel się zmienił. Dzisiaj wiadomo jest, że Opel jest jedną z części składowych koncernu Stellantis, który jest koncernem globalnym i który w Europie ma marek bardzo dużo. Ja już te marki wymieniłem nieraz, pewnie je pamiętacie.
Więc nie będę ich wymieniał oczywiście, ale między innymi e, między Peugeotem, Citroenem, Fiatem, Jeepem, Alfa Romeo jest również Opel. Co to zwiastuje? Zwiastuje to, że prawdopodobnie płyta podłogowa i wiele elementów technologicznych, bo nie stylizacyjnych, będą wspólne z jakimś innym modelem. Oczywiście, że tak, z dwieście ósemką, między innymi z C trójką, z różnymi innymi samochodami. To jest jedna płyta samochodowa, która stanowi dzisiaj o segmencie B, zarówno jeżeli chodzi o te samochody tak zwane normalne, jak i samochody nieco podniesione, takie jak Opel Mokka i spółka. To jest jedna wspólna płyta podłogowa. Cóż jeszcze łączy te samochody? Oczywiście jednostki napędowe, które też są spójne. Fajne jest to, że możemy Corsę zamówić sobie dzisiaj w prostej wersji spalinowej i w wersji elektrycznej w dwóch odmianach. Dojdzie jeszcze wersja hybrydowa, tyle że no jeszcze z miesiąc, dwa to potrwa, zanim ona pojawi się na rynku, bo to auto miało premierę już kilka miesięcy temu, a ja dopiero teraz je testuję. Das ist ein Skandal, jakby powiedzieli Niemcy w Rüsselsheim. A z drugiej strony wtedy była brzydka pogoda, kiedy ono było prezentowane, a teraz jest ładna, więc mogę spokojnie tutaj w krótkim spodniu stać i o tym samochodzie opowiadać. Pierwsze, co muszę Wam powiedzieć, to jak jadę Corsą, mam przeświadczenie, że jadę bardzo dorosłym samochodem. Bardziej mi taką Asterkę już przypomina ten samochód niż yy, maleńką Corsę. Bardzo dojrzały, taki fajny, wygodny, nie za miękki, nie za twardy yy, samochód. Fajna pozycja za kierownicą. Tutaj niektórzy narzekają, że za krótkie siedzisko, ale to chyba nie siedzieli w japońskich samochodach, gdzie są rzeczywiście krótkie siedziska, albo w koreańskich. Mi się tutaj siedzi bardzo dobrze. No, ta wersja G S jeszcze rozpieszcza mnie tymi sportowymi fotelami, tym, że kierownicę mam dosyć wysoko tutaj względem mojej pozycji siedzącej. Bardzo mi to wszystko pasuje. Ciutkę może za wąski rozstaw pedałów tutaj mam, że przekładam nogę z hamulca na gaz, o, a w dalszym ciągu krańcem buta naciskam e, hamulec. No ale Corsa musi być na maksa multifunkcyjna, skoro jest dostępna na tej jednej płycie podłogowej i w wersji hybrydowej, i benzynowej, i elektrycznej, i z manualną skrzynią biegów, i z automatyczną skrzynią biegów, to faktycznie to wszystko musi być tutaj bardzo uniwersalne i myślę, że w każdym aspekcie gdzieś na jakieś ustępstwa konstruktorzy musieli pójść. Także dobra, trzeba będzie wybaczyć. Dziwnie pracujący układ kierowniczy, on jest elektryczny, ale jest na maksa sztuczny. Czyli jak wyjeżdżałem z bramy, kierownica chodziła bardzo lekko, teraz teoretycznie przy większej prędkości mi się utwardziła, ale to utwardzenie też jest sztuczne, czyli tak naprawdę nigdy nie wiem, jakiej siły mam użyć, żeby odpowiednio kołem kierownicy pokręcić. Pewnie z czasem będzie się można do tego przyzwyczaić i, i ten układ po prostu lepiej wyczuć, ale na razie nie jest on dla mnie do końca intuicyjny. Lekki puk w zawieszeniu, lewy przód. Auto ma dwa tysiące siedemset kilometrów przejechane. Troszkę nie ten teges na garbie poprzecznym, ale może to po prostu taka charakterystyka tego zawiasu.
No i tutaj ciekawostka. Mówiłem o czynnikach uwspólnionych z innymi markami i modelami koncernu Stellantis. No i to jest tego najbardziej dobitny przykład, bo kwestia silnika spalinowego to jest oczywiście silnik francuski jeden dwa PureTech. Silnik znany, uznany, początkowo wadliwy, później chimeryczny, a później dopracowana kultura pracy, ale jeżeli chodzi o trwałość tych silników, to w dalszym ciągu jest tutaj nad czym pracować, bo bardzo dużo lekkich elementów, bo aluminiowy blok, bo wszystko się niestety tutaj dużo szybciej zużywa niż w tych starych, nazwijmy je, starych oplowskich silnikach. Stare oplowskie silniki, te ekoteki były bardzo dobre i były bardzo trwałe. Odkąd koncerny przeszły na tak zwane lekkie materiały, zrezygnowały z żeliwa, przeszły na aluminium i przez temperaturę, i przez wysilenie tych jednostek wszystko to sprawia, że są one mniej trwałe. Czasami przy nieumiejętnej eksploatacji pierwszy remont generalny silnika, który kosztuje w granicach dwudziestu tysięcy złotych, pojawia się tutaj już przy sześćdziesięciu do siedemdziesięciu tysiącach przebiegu. To jest smutne, ale prawdziwe. Co zrobić, żeby tego uniknąć? Przede wszystkim nawet co siedem tysięcy oliwę bym zmieniał tutaj. Naprawdę. To jest silnik już z doładowaniem. Podstawowa jednostka siedemdziesięciopięciokonna jest wolnossąca trzycylindrowa. Tutaj jest sto koni z turbo. Może być jeszcze wersja sto trzydzieści koni. Najbardziej zalecana jest właśnie ta stukonna. Tutaj jeszcze turbina pracuje w miarę łagodnie. On jest jeszcze tak dosyć łagodnie zestrojony i tym silnikiem można ganiać, ale częsta zmiana oliwy i uwaga, co też ważne, bo te motory cierpią też na mm, syndrom spalania stukowego, żeby używać lepszego niż gorszego paliwa. Używać paliwa z dodatkami, żeby eliminować powstawanie tego nagaru, a nawet jeśli troszkę go powstanie, to żeby go wypłukać i żeby ten silnik po prostu miał czym oddychać, żeby tego spalania stukowego nie było, bo jak jest spalanie stukowe, całe tłoki, korbowody, wał korbowy wpadają w drgania i przy aluminiowym bloku po prostu to wszystko potrafi się bardzo łatwo wytłuc, pojawia się luz na wale korbowym, naprawa potrafi być bardzo, bardzo kosztowna. Merytorycznie było, co, dyrektorze? A, podoba Wam się, no to cieszę się. Yy, dobra, powiedziałem, że sto koni. Powiedziałem, że sprężysty. Dodam jeszcze tylko, że no niecałe dziesięć sekund od zera do setki. Myślę, że jak na miejskie auto jest spoko. No i dobra, ten trzycylindrowy silnik, francuska myśl techniczna wtłoczona do niemieckiego samochodu, ma być lekki, ma być kompaktowy, ma być nowoczesny. No wiemy, że wiele, wiele historii różnych nieciekawych łączy się właśnie z tą jednostką napędową. Liczę na to wszakże, że faktycznie teraz jest ona na tyle już dopracowana i że jest to ta pośrednia wersja mocy sto koni, że e, faktycznie przy rozsądnej, umiejętnej eksploatacji ten silnik przynajmniej te sto dwadzieścia sto pięćdziesiąt tysięcy posłuży, no na litość boską. No.
No dobra, dowiedziałem się ostatnio w jednym z warsztatów, że nawet trzysta tysięcy ktoś przejechał tym silnikiem bez remontu, także myślę, że możemy troszkę się uspokoić i ostudzić, że nie jest już tak źle, jak to kiedyś bywało i że ten downsizing nie musi być aż tak pokraczny i kosztowny jak na początkach jego istnienia. Tak samo nieudane silniki miała grupa Volkswagena i tak dalej. Wszyscy o tym wiemy doskonale. Mnóstwo filmów, mnóstwo artykułów na ten temat powstało, także dobrze, że ktoś wyciąga wnioski i coś poprawia. Bo sama charakterystyka tej jednostki napędowej jest bardzo fajna. Praca jest fajna, dźwięk jest bardzo fajny nawet tego silnika. Nie wiem, może jestem jakiś dziwny, ale ja lubię dźwięk trzycylindrowych silników. Jest wibracja leciutka taka, on ma wszystkie te e, systemy wyważania tego motoru. Jest lekka wibracja, ale to wyłącznie przy ruszaniu i wtedy, kiedy auto stoi na e, biegu neutralnym. Wtedy można wyczuć, że to nie cztery, a trzy cylindry asymetrycznie nam tutaj pracują. Natomiast podczas przyspieszania, żeby wyprzedzić najbardziej ślamazarne samochody świata jeżdżące wolno i niebezpiecznie, o, spoko, naprawdę. Nie jest to demon, nie jest to dynamika elektryka, ale bardzo fajnie brzmi i bardzo fajnie ten motorek popyla. Za chwilę wyjadę tutaj na dwupasmówkę, mam nadzieję, że troszkę szybciej pojadę, bo na razie przy tych prędkościach podmiejskich jest naprawdę fajnie i cicho. Pięciodrzwiowa Corsa. Samochód, który wprowadził mnie do motoryzacji. Nie pięciodrzwiowa, ja miałem trzydrzwiową, ale też miałem czarną Corsę A z silnikiem jeden zero o mocy całych czterdziestu pięciu koni mechanicznych. Byłem absolutnie zakochany w tym samochodzie. Postawiłem go na białych felgach, dołożyłem podwójny wydech, dołożyłem małą kierownicę. To auto było tak proste, tak plastikowe, tak lekkie, że nawet to czterdzieści pięć koni po prostu fruwało. Ja tym samochodem fruwałem. Założyłem czternastocalowe felgi z oponami sto osiemdziesiąt pięć na pięćdziesiąt na czternaście. To była tej wysokości opona i co chwilę łapałem kapcia, więc woziłem zapas ze sobą. Tutaj też nie ma ekstrawagancji, jeżeli chodzi o koła, bo są zaledwie szesnastocalowe obręcze z dosyć wysoką oponą o szerokości sto dziewięćdziesiąt pięć. I chyba w sumie dobrze, bo jeżeli ktoś się chce zasadzać, żeby jeszcze dodać agresywności, e, urody temu autu, może sobie wymienić te koła na lato na większe, a tak jest wersja bezpieczna i na pewno kapci w tym samochodzie, e, tak łatwo jak ja łapać nie będziemy. Z przodu totalny agresor. No, bardzo małe wloty, bardzo dużo tutaj jest takich zaślepień, niczym właśnie w samochodzie elektrycznym, tylko krateczka tutaj, krateczka tutaj. No i rzeczywiście to czarne z czarnym, przyciemniane reflektory przednie, czarny logotyp. Bardzo agresywnie, normalnie Darth Vader wyziera z tego Opla Corsy. I jak idziemy ku tyłowi, robi się jeszcze weselej, bo też jest wszystko czarne. Fajna konfiguracja, bo zwykle samochody miejskie, o czym się ostatnio przekonałem, czy elektryczne, czy spalinowe, testuję w kolorach limonkowy, miedziany, albo ten bardzo modny ostatnio Corsa też jest oferowana w tym kolorze, ten, ten, ten szary taki, co wygląda, jakby dopiero był przed lakierem. Też taki lakier można do tego samochodu zamówić, ale cieszę się ogromnie, że ten egzemplarz w tym kolorze do mnie nie trafił, gdyż ja za tym kolorem Nie przepadam. No z tyłu jest arcyciekawie. Ten samochód tutaj z tyłu wygląda tak, jakby już był do wyścigów przygotowany. Nisko osadzony, poszerzony u dołu, jest spoilerek wieńczący tylną szybę, znowu jest czarny logotyp i bardzo dyskretnie, troszkę jak w Cuprze albo w Porsche, żeby nie powiedzieć, rozsypane Corsa. Tutaj tak magicznie, czarne na czarnym, kto wie i się przyjrzy, ten zobaczy, kto nie wie albo się nie przyjrzy, bo nie zwróci na to uwagi, ten nie zobaczy. Nowatorskie kształty troszkę a la Toyota i Lexus, czyli takie lampy w wydaniu trzy D, tutaj tylne, to się też może podobać. Dobre detale są w tym samochodzie, naprawdę. Całość wygląda, stajesz, mówisz, o Corsa, nie? Ale jak się przyjrzysz bliżej rzeczywiście tym wszystkim czynnikom tutaj, to się zaczyna robić fajnie i wesoło i okazuje się, że nawet pięciodrzwiowe nadwozie w segmencie B może wyglądać ciekawie. Jeszcze za tych, powiedziałbym, kto mi choinkę wyciął? Zobacz to. No, przenieśli na Chmielną. <laughs> Moją choineczkę. No dobra, pff, gwiazdka za pół roku, no to może choinka była potrzebna. Wracając do Opla Corsy, można go rozbierać na czynniki pierwsze, można go fajnie analizować i pięcioro drzwi też tutaj nie przeszkadza. Pamiętajcie, że w Corsie A czy w Corsie B te odmiany pięciodrzwiowe wyglądały totalnie pokraczne. Zawsze taki pięciodrzwiowy mały samochodzik kojarzył się z Suzuki Maruti albo z Daewoo Tico. Tamte nie miały opcji trzydrzwiowych, natomiast jeżeli ktoś miał chociaż troszkę motoryzacyjnego stylu, to jak kupował sobie te trzydzieści lat temu samochód segmentu B, no to zwykle wybierał wersję trzydrzwiową, żeby chociaż odrobina urody, odrobina takiego, tak, takiego drapieżcy w tym samochodzie była. A tutaj już teraz jest to tak skomponowane, że nie przeszkadza. Ustawiam sobie tempomat, patrzę, czy jest aktywny, czy pasywny, ale jest pasywny, bo już bym wjechał w kolegę przede mną. Czyli też prostota konstrukcji, pasywny tempomat. Tam jest miejsce na radar na przednim zderzaku, czyli będzie można ewentualnie tutaj przejść na aktywne systemy, ale muszę Wam powiedzieć, że troszkę z pasywnym tempomatem pojeździłem ostatnio w trasie i nie wiem, czy nie jest fajniej niż z aktywnym, gdzie on z takim dużym wyprzedzeniem zawsze wyhamowuje za tymi poprzedzającymi pojazdami, a tak to jednak ja mam większy wpływ na to, czy chcę go odpuścić, czy chcę ewentualnie zbliżyć się na tyle, żeby samochód jadący przede mną zjechał na prawy pas i puścił mnie bez odpuszczania gazu do przodu. Co my tu mamy? Mamy bezprzewodowy Apple CarPlay, mamy bezprzewodowy Android Auto, mamy... Aha, nie mamy nawigacji, tylko przez, przez telefon jest nawigacja. Dobra. A coś, jakieś dane gdzieś tego? Ustawienie pojazdu? Nie. Dobra, teraz to ja jadę.
O, i zobaczcie, wyjście z zakrętu, dodanie gazu. Poczekam, kiedy ta skrzynia zmieni bieg do ilu? pięć i pół tysiąca obrotów na minutę. Ładnie bieg się zmienia, wtedy do góry. No skrzynia to jest jeden z lepszych elementów, ta automatyczna w tym samochodzie, bo faktycznie nie dość, że są te nadbiegi, że w trasie jak się rozbujamy do tych stu czterdziestu na ósemce, to te obroty będą wciąż gdzieś tam y, raczkować. Y, mam też pełną świadomość, że tutaj maksymalny moment obrotowy zaczyna się już przy tysiącu pięciuset, tysiącu siedmiuset obrotów na minutę, także jak na benzynowy motor bardzo szybko turbina włącza się właściwie od razu od samego dołu i pompuje powietrze y, przez cały czas. Nie ma takiego skoku, jak to kiedyś bywało w doładowanych silnikach. Czyli charakterystyka jest, osiągi nawet też są, no, tylko troszkę nad trwałością by trzeba było jeszcze troszkę popracować. Otwieramy bagażnik. Tym razem pod logotypem, bo ten logotyp też się zrobił taki trzy D. Zobaczcie, że to wszystko pięknie odstaje tutaj. Tu jeszcze Opel napis wtoczono. O, Opel, widzicie? A jak miał Opel na imię?
Adam.
No najlepiej, oczywiście. <laughs> Adam Opel, nawet był taki model Opel Adam. Ty, a tutaj mu coś zapleśniało, zobacz ta. Jakaś się pajęczyna taka agresywna wdała.
Ta.
O, że myjnia tego nie wydobyła. I tak to jest jak spoiler wdzięczy, wdzięczy, wrząże. I tak to jest jak spoiler wieńczy właśnie tutaj robią się takie zakamarki, które jak się okazuje są niedomywalne. Bagażnik, jak na segment B, swoim litrażem również zbliża się do segmentu C powoli, bo jest tutaj w wersji spalinowej trzysta dziewięć litrów przestrzeni przy rozłożonej tylnej kanapie. No jak to w segmencie B, ta przestrzeń nie jest prostokątem, ta przestrzeń nie jest jakaś ultra głęboka, ale jest potężny do niej dostęp, półeczka się podnosi bardzo wysoko i naprawdę dwie, trzy osoby z dużym luzem tutaj upchają to, co mają do przewiezienia. Zobaczę, czy jakiegoś... O, jest jeszcze bez koła zapasowego zestaw naprawczy. Tutaj można skryć pewne akcesoria, o których Wam zaraz opowiem. Ale powiem Wam, że dawno nie jeździłem tak dracznym i tak prostym samochodem. Czuję się naprawdę fenomenalnie, bo o ile zawsze muszę rozkminiać w tych samochodach te wszystkie miękkie hybrydy, twarde, samoładujące, takie, siakie, to tutaj nawet jak nie mam zbliżeniowego kluczyka, to no czuję, że żyję i że chłonę tę motoryzację, która jest naturalna i prawdziwa. Ale Opel zawsze taki był. Opel był zawsze koncernem produkującym samochody masowe. Corsa w dalszym ciągu w naszym kraju jest absolutnym liderem, jeżeli chodzi o sprzedaż Opla. Natomiast u nas tych Opli jakoś widać niestety coraz mniej. A to są naprawdę samochody, które nie są odkrywcze, nigdy nie były, nie są rewolucyjne i też nigdy nie były, ale są takie po prostu Porządne, takie, że wiemy, że takim samochodem sobie pojeździmy te lata, on nam się nie znudzi i mało tego, jak ktoś jeździł kiedyś Oplem, wsiądzie teraz do nowego Opla i dalej poczuje się bardzo dobrze. Nie ograniczono tych wszystkich fizycznych przycisków. Oczywiście dowalono te ekrany, ale one obsługują tylko cząstkę funkcji, które są w tym samochodzie dostępne. Wszystkie tutaj grzane tyłki, obsługa klimatyzacji, ta kierownica, ten panel po lewej stronie, to wszystko w dalszym ciągu pozostało fizyczne, pozostało takie od po prostu naturalne i to się może podobać. Czyli jak ktoś jest tradycyjnym facetem i nie chce się w stu procentach zdawać na jakieś wynalazki, to, to może taką furą se śmigać, naprawdę. Nic groźnego. Uuu, też czarno. Ja mam wersję wyposażenia G S. To prawie jak kiedyś Corsa G S I. To było marzenie, grzechem było marzyć o takim samochodzie, żeby się kiedyś w parku maszynowym pana Adama pojawił. A dzisiaj mam wersję G S, która o dziwo nie ma zbliżeniowego kluczyka. To już jest taka rzadkość dzisiaj, że nie wsiadam sobie do auta z kluczykiem w kieszeni, tylko muszę go wtłoczyć jak w starym, fajnym Oplu, żeby ten samochód odpalić. No właśnie, jest to splunięcie brum, tych trzech cylindrów na początku, kiedy ten samochód się odpala, ale bardzo dobra pozycja za kierownicą. Kierownik siedzi nisko, więc ja też usiądę nisko. Jest kiera wielofunkcyjna, jest kiera obszyta skórą, jest kiera podgrzewana, jest kiera sterująca tempomatem przy automatycznej skrzyni biegów, która wbrew pozorom przyspiesza właśnie do setki lepiej o sekundę niż wersja ze skrzynią manualną. Do miasta naprawdę nie polecam manuala, to jest troszkę zawracanie głowy. Tutaj jest automat z ośmioma przełożeniami i on naprawdę z tym silnikiem trzycylindrowym współpracuje bardzo dobrze. Jakby co są łopatki, z których wiadomo, że i tak nigdy nikt nie korzysta. No i jest to stare D N A Opla, czyli światła wciąż tutaj zmieniane, regulowane. Można dać tryb auto, można dać pozycyjne, można dać mijania, ale czad. Nie ma LEDów tutaj, czyli jest jeszcze wysokość nachylenia reflektorów, takie pokrętła są od tego i regulacja podświe-, jasny-, jasności podświetlenia zegarów. Wow, czyli troszkę tej oldschoolowej, oplowskiej polityki stylizacji jeszcze tutaj zostało i bardzo fajnie. Ale w tej wersji G S podgrzewane fotele, asystent pasa ruchu, drive mody są tutaj, które też przetestuję podczas jazdy, bardzo fajnie. No i co nam tutaj zostało? Dwa duże ekrany, z czego jeden wygląda nad wyraz tutaj naturalnie w sumie, bo zwykle już tutaj ten ekran jest połączony z fortepianową czernią, która się zaraz porysuje, no ale dobra, tak ma być w motoryzacji. Natomiast ten ekranik tutaj przed moim nosem, no to wygląda tak, jakby ktoś go na siłę wtłoczył tutaj, jak, jak, jak włożony do, nie wiem, no kalkulator włożony do segregatora, który nie pasuje nikuta do tego, do tego zestawienia. Tutaj dwie jakieś wytłoczki, dwie jakieś zaślepki, widać, że analogowe zegary były po prostu szersze tutaj w tym, w tym kokpicie, a tu jest to zawężone, prostokątne, bez czaru, bez y, pojary i, i jest to tak brzydkie, że aż boli. Nie chciałbym na to patrzeć na co dzień.
Fotele wszystko rekompensują, zapewne też dostępne w wersji G S, takie głębsze, kubełkowe, pół skóra, pół materiał, wyścigowy ślad, taki jak prosta w Le Mans. Do szykany tutaj, nie? Takie, no, trochę podobne. Brak lewarka zmiany biegów, tylko jest tutaj taki psztyczek, elektryczek, który wrzuca drive i można jechać. No dobra, ile to wszystko kosztuje, taka zabaweczka? W podstawowej wersji z wolnossącym silnikiem jeden dwa o mocy siedemdziesięciu pięciu koni to auto zaczyna się od siedemdziesięciu siedmiu tysięcy. Nie jest źle, brzmi całkiem dobrze. Oczywiście w prostszej wersji wyposażenia i ze słabszym silnikiem. Takie auto jak moje to już jest dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa tysiące mniej więcej. Yy, zaczyna się robić dużo, bo zbliżamy się do stówki, ale patrzcie też, że ten samochód no, daje dzisiaj dużo więcej niż samochody segmentu B dawały kiedyś. Kiedyś w tym segmencie chodziło o to, że ma być tanio, prosto, a w wyposażeniu jak manualny schładzacz będzie, to już wszystkie pieniądze. No tutaj jest zgoła odmiennie. No i te podgrzewane fotele, i podgrzewana kierownica, i ta multifunkcyjność, i to wykończenie, i ten przede wszystkim gabaryt tego samochodu sprawiają, że dziewięćdziesiąt jeden tysięcy za samochód, który będzie normalnym autem, czyli nie będzie S U V-em, nie będzie crossoverem, nie będzie podniesiony. Gdyby wziąć podobnie wyposażoną Mokkę, będzie kosztowała spokojnie sto trzydzieści koła, nie? Czyli te cztery dychy musimy dorzucić za to, żeby stać trzy czy cztery centymetry wyżej nad powierzchnią ziemi. Moim zdaniem nie ma to najmniejszego sensu. Do tego auta wsiada się wygodnie, siedzi się wygodnie, opór powietrza stawiany w trasie jest mniejszy, można podróżować oszczędnie i cicho. A propos oszczędnie. sześć, sześć i pół litra to jest spalanie, które udało nam się wydobyć z tego samochodu, także też nie jest źle. Opel Corsa. Łezka mi się wokół kręci. Już nie czterdzieści pięć koni, a sto koni, a w dalszym ciągu jest pojara dla pana Adama. Niech tak będzie. No dobra, ale załóżmy, że taką Corsą chciałbym sobie polecieć w trasę. A że troszkę jestem gadżeciarzem, jak wszyscy doskonale wiecie, to skomponowałem sobie taki zestaw, niezbędnik, yy, co ja zabieram w trasę, żeby czuć się w tej trasie bezpiecznie. Przede wszystkim przed wyjazdem w trasę taki sprytny pojemniczek, takie urządzenie biorę i sprawdzam sobie ciśnienie w kołach. To jest niezwykle ważne. Raz mamy dziesięć stopni, za chwilę mamy trzydzieści stopni. To są naprawdę, w tym samochodzie może, może to jest niewyczuwalne, ale w tym uwierzcie mi, że przed każdym wyjazdem sprawdzam ciśnienie w kołach. I tutaj w tych warunkach garażowych sprawdzam ciśnienie. Gdyby cokolwiek się stało, czy w tym samochodzie, czy w tym, zawsze mam zestaw naprawczy. Wiadomo, że jak wpadnę w dziurę i rozerwę oponę, no to zostaje tylko assistance, ale jeżeli na przykład będzie to gwóźdź, jeżeli to przebicie będzie tutaj, na bieżniku, a nie na barku opony, wtedy ta chemiczna maź wraz z kompresorem, również z gniazdka dwunastowoltowego, Na pewno sprawi, że po prostu pojadę dalej. Wiadomo, że i tak trzeba zakład wulkanizacyjny obejrzeć i tak, ale nie stanę gdzieś tam w lesie, a zawsze kapcia się łapie wtedy, kiedy leje i wtedy, kiedy jest noc i jest środek lasu. A wtedy, kiedy jest ciemno i wieje i leje i łapiemy tego kapcia, stajemy na poboczu. Słuchajcie, taki wynalazek, który naprawdę nie zajmuje dużo miejsca w samochodzie. A zobaczcie, stawiam to na dachu, tu jest magnes, o, jest przyszpilony. Może mrygać, może świecić się światłem ciągłym, a może też, uwaga, być po prostu latarką, która gdzieś w skrajnych sytuacjach pozwoli mi to koło zmienić. Latarkę wszakże wolę mieć oddzielnie i teraz dwójnasób. Jeżeli jadę z większą liczbą pasażerów, staram się mieć taką latarkę, którą mogę przyszpilić sobie do wnętrza samochodu, bo tu jest rzep. Mogę ją zamontować w miejscu dowolnym, na przykład tutaj. O, i ona sobie w tym etui siedzi. Kiedy ją wyjmuję, wiem również, że tutaj jest ukryty młoteczek do awaryjnego przebijania szyb. Oby się nigdy nie przydał, ale zawsze wolę takie coś mieć w samochodzie, kiedy na przykład po wypadku, po dachowaniu, gdzieś jak polecę do rowu, w trawę, nie daj Boże, żeby móc się z samochodu awaryjnie wydostać. Przy okazji również magnes, sygnał świetlny i wiem, że gdy auto stoi w miejscu do tego nieprzeznaczonym, będę po prostu o wiele bardziej bezpieczny. I jeszcze jeden element garażowo-samochodowy, czyli proszę, przypięta na magnes tutaj do szafki narzędziowej indukcyjna ładowarka do tej arcymocnej, świecącej latarki. Świeci po oczach? Świeci. Jest warsztatowa, jest garażowa, można ją postawić, y, można ją również y, na magnes przytroczyć do samochodu. Ona będzie stała tak czy tak, zmieniamy koło, daję ją tutaj i od góry świecisz mi czy sobie. No, ona zawsze świeci mi, y, a nie temu, który świeci, y, i mogę sobie spokojnie działać. Bardzo prosta obsługa, o rany, jakoś lepia, a jednocześnie wiem, że nie muszę się troszczyć o ładowanie, bo wystarczy, że wracam do garażu, kładę ją tutaj na indukcji i wszystko działa. Dobra, zbieram całość. W takim razie jedno, drugie, trzecie i czwarte. Tamtego nie będę potrzebował. I teraz zobaczcie. Mój mały Opel Corsa, którego testujemy dzisiaj. trzysta dziewięć litrów przestrzeni bagażowej, ale to wszystko nie musi się walać po tym bagażniku. Żeby jedną latarkę mieć dostępną od razu, nawet jak załaduję sobie bagażnik e, tutaj, ojej, złamałem. O, rzeczami, to tutaj zawsze mam do tego dostęp. Natomiast coś, co może poczekać ewentualnie, pakuję pod podłogę. Tu też jest tylko zestaw naprawczy. O, żeby się nie walało. Jedno, drugie, trzecie. Proszę bardzo. Tu są rzepy, tu są przypinki do tego wszystkiego, także myślę, że będzie tu bezpiecznie i nie będzie mi nic po drodze stukotać. A ta zostaje tutaj.